Po cym zem się Janku, po cym zem się Janku spodobała tobie. Po cym zem się Janku, po cym zem się Janku spodobała tobie. Cy po tych korolach, co ja ich nie miała, cy po tych łzach moich, cy po tych łzach moich, co mnie mi płakała. Cy po tych łzach moich, cy po tych łzach moich, co mnie mi płakała. Spodobałaś mi się, Marysiu, po mowie, ześ umiała nosić, ześ umiała nosić wionecek na głowie. Ześ umiała nosić, ześ umiała nosić wionecek na głowie. Spodobała mi się ta twoja robota. Spodobałaś mi się, spodobałaś mi się, choć byłaś sierota. Spodobałaś mi się, spodobałaś mi się, choć byłaś sierota. Wtedyś mi się Maryś, wtedy spodobała, jak ześ mi w stodole, jak ześ mi w stodole snopki podawała. Jak ześ mi w stodole, jak ześ mi w stodole snopki podawała.
Wielkie brawo pani Zosi, wielkie brawo. Dobrze, że pani przypomniała, że równouprawnienie to tak wprowadziło.